Witajcie widzowie. Jest to powrót do serii z Brotato. Eee, kiedyś tam nagrałem chyba dwa albo trzy odcinki z tego. Gierka była fajna, ale potem mi się znudziła i też chyba nie robiła takich wyników. Ale jako że teraz mam daily, to postanowiłem do niej wrócić i dać jej jeszcze jedną szansę. Więc co? Zaczynamy sobie. Tu widzę, że mam jakiś tych odblokowanych. Wiem też, że były jakieś tam update'y. Ale co, zaczniemy chyba okrąglutkim. I z czym sobie tutaj zagramy? Na pistolety? Dobra, muszę na nóż zagramy, co? O, tu jest właśnie ten nieskończony. Dobra, to zacznijmy. Tylko pytanie, czy ja dojdę. Wiem, że do dwudziestej fali to się kończy. Pytanie tylko, czy ja... Czy mi się uda przeżyć więcej, wiecie? To jest... To może z tym być różnie. Też nie wiem, czy na padzie nie grać w tą gierkę bardziej. Bo nie wiem, czy klawiatury nie będzie słychać. Dobra, na początku może weźmiemy obrażenia w walce wręcz. Kolejny nóż. Językowcego się przyda, nóż. Szczęście do, minus do obrażeń. I tak mnie nie stać. Wymieńmy. Kolejny nóż. Max P Z minus obrażeń. Panceria inżyniera Max P Z. Ja bym zrobił coś takiego. I lecimy dalej. Już mamy dwa noże. Ale ich dźga tak śmiesznie. Oj, uderzył mnie. Nie mamy w sumie na razie żadnego regenu, bo nie mamy ani wysysania, ani... Yy, jak to się nazywało? Ani wysysania, ani regenu H P. Prędkość ataku. O, dwa mam. I szybkość chyba. Dobra.
Weźmy nożyczki. Weźmy nóż. No i ciasto. I wymieńmy. Kolejne nosi, nożyczki. Czy będę szedł na regen, czy wyssane życie? Nie, no ten gekon nie jest chyba taki fajny. Ale ta postać zaczyna śmiesznie wyglądać. Dobra, lecimy sobie. Na spokojnie. Mam nadzieję, że tym razem uda mi się wygrać. Chociaż jeden yy, raz, bo te poprzednie trzy odcinki to nic niestety się nie udało. Dobra. Mam minus do obrażeń. Co mi da więcej? To obrażeń w walce wręcz, czy... Dobra, wziąłbym na razie te. Nożyczki. Taśma. Wymieniamy. Okulary. Węgiel. Yy, nie. I zbieranie też. A, to mogę w sumie nawet już teraz kupić. A u was co tam, widzowie? Jak tam wam mija ostatnio czas? Jak tam się macie? Co tam u was słychać? Ja na przykład niedawno wstałem i zaraz też będę się brał i yy, będę się brał za wyczyszczenie nawilżacza powietrza, bo już należało go wyczyścić, a nawilżacz powietrza jest... Ej, czy... Co to jest? Czy on ma materiały jakieś? Nie zabiję. Nie zabiłem go. Się nie dowiem. Cholipka. Ja bym kupił szczęście. U, nożyczki na trójce. To bym kupił. O, shuriken. To też jest precy precyzyjne. Ile mamy w ogóle szansę na kryta? Tu dwadzieścia pięć, tu trzydzieści. To... No szansę na kryta sobie musimy zwiększyć, tak?
No, ale wracając do tego nawilżacza, to nawilżacz powietrza jest strasznie fajną opcją. Yy, warto moim zdaniem zainwestować. Ja mam taki z Xiaomi. Yy, nie pamiętam, on się ewapora-, tak, ewaporacyjny nazywał, bo te ultradźwiękowe to są, to jest syf, to wam tyle bakterii będzie przynosić do yy, powietrza, że no nawet nie warto tego kupować, bo to tylko na gorsze wyjdzie. A taki ewaporacyjny, no może jest trochę droższy, ale lepiej działa i szansa na unik. No dobra, weźmy. Prędkość ataku czy obrażenia? Dobra, weźmy obrażenia, żeby nie jest na minusie. Okej, to jest fajne. Chyba. To też weźmy. Ileż mamy? Pół P Z nam się odnawia. Co ja wolę, nożyczki czy nóż? Wolę chyba nóż. Kurde, starczyło mi na wszystkie, jeszcze mogę wymienić. Wymieńmy. No i nic z tym mnie nie interesuje. Od razu mówię, nie jestem jakiś mega dobry w tą gierkę, więc tak, wiecie. Bierzcie poprawkę na wszystkie tam moje jakieś rzeczy, które się tu dzieją. Muszę się nauczyć jeszcze w tą gierkę grać, tam coś opłaca iść, w co nie. Nie no, ale damage chyba mamy dobry, tak mi się wydaje. Przynajmniej taką mam nadzieję. Jest tylko słabo z życiem. Mamy mało zdrowia i nie regenerujemy go. W pancerzu też nie mamy za dużo. Tak mi się wydaje. Chyba mamy jeden na plucie może. W maksie. O, a propos pancerza. Ile teraz mamy? O sześć mniej punktów obrażeń. Teraz ile? siedemnaście. No to sporo, widzicie. Więcej zdrowia, ale minus szansa na unik. Ale strasznie to drogie. Pomyślę nad tym.
Okej, mi się chyba... Yy, szansa na trafienie krytyczne przyda, nie? Zbieranie minus wrogowie. Sztylet złodzieja. To nie jest to. Też bym kupił. Szansa na zdobycie jeden sztuk materiałów w zabiciu wroga. Uuu, to fajne. Białą flagę. Nie, nie wiem, czy to jest takie dobre. Kurde, nie chciałem tego kupować. Czemu to mi się kupiło? Pancerz minus szybkość. Chyba na plus. Co nie? To wymieńmy jeszcze raz. Nie. Kurde, to mnie zastanawia. Dobra, lecimy. I bijemy. Kurde, chociaż shuriken to jest broń dystansowa, a ja nie, nie poszedłem w żadne obrażenia dystansowe, więc nie wiem, czy shuriken jest taki dobry jednak. Nie wiem, po tego kupowałem. O, wreszcie pierwszy przedmiot ze skrzynki, znaczy z drzewa. Nie ze skrzynki, znaczy no ze skrzynki też. Ale wiecie. Ojoj. Robi się trochę niebezpiecznie. Weź to drzewo tam, pozbądź się go. Dobra. Jeszcze też wracając do tego nawilżacza. To jest naprawdę fajna opcja, ponieważ yy, ciastko weźmy. Ponieważ jak na przykład sobie siedzicie w domu, nie wiem, przed kompem czy coś, to i was pieką często oczy, to jest możliwe, że to jest przez to, że to jest możliwe, że to jest, to jest możliwe przez to, że macie zbyt niską wilgotność powietrza, przez co no właśnie, jak to się nazywało? No więc przez to niską wilgotność powietrza was tam biorą i tak ten. Też przepraszam, że jestem trochę taki ospały, ale no, jak mówię, też niedawno wstałem. Więc weźcie trochę poprawkę na mnie. Zasięg by się przydał, żebyśmy bili w większej odległości. Bo obrażenia mamy całkiem solidne, bym tak powiedział. O, głodny, jakieś osiągnięcie dostałem. I przez to prawie umarłem, bo się spojrzałem.
Dobra, dobra. Tutaj. Okej, co mi się to bardziej przyda? Obrażenie, szansa na kryta. Szansa na kryta pewnie. Miecz. Tego nie chcę. Shuriken lepszy. Spoko. Więcej odrzutu. No i weźmy ten. W zasadzie strasznie to drogie, bo obrażenia, prędkość ataku. Prędkość ataku mam na minusie. Nie wiem, czy chcę ją bardziej zmniejszać. O, to jest super. A brązone, bransoleta też jest super. Koszulę drwala też możemy wziąć. Dobra, lecimy, nie śpimy. To se będą myśleć ci te potworki, co? Ja wam pokażę, gdzie raki zimują. A raczej gdzie ziemniaki zimują. Czy mi się wydaje, czy ja wcześniej nie miałem tego zdrowia nad bohaterem? To doszło w jakiejś aktualizacji, czy nie wiem. Ojej. Robi się trochę niebezpiecznie. Muszę naprawdę jakieś ym, generację zdrowia sobie ogarnąć, taką lepszą. O, drzewo. Spoko. To też pytanie, czy drzewo się bije jakby, nie wiem, stopni od obrażeń? Czy drzewo zależy od tego, e, jak szybko je zbijemy, zależy od tego, czy mamy na przykład, nie wiem. E, dobra, osiem procent do obrażeń. Czy drzewa giną w zależności od zadanych im obrażeń? O, to chciałem powiedzieć, sorry, się zamyślam strasznie. Dobra. Zbieranie minus pancerz. Czy chcę kolejną tą rękawicę boksera? Chyba nie. Nie, no ja bym zostawił ten pancerz, bo to chyba tylko to mnie trzyma przy życiu. Minusowa szansa na unik. No możemy kupić szansę na ten zasięg. Obrażenia w walce wręcz. pięćdziesiąt procent szansa na zadanie punktów obrony wrogowi podczas unikania jego ataku. Mamy unik na minusie, więc to się chyba nie opłaca. Chociaż jakbyśmy kupili to i to. Hmm, Chyba nie. No ja bym tego nie brał. Kurde, brońki by się mogły trafić lepsze. Wiecie, no nie narzekam, nie jest jakoś mega źle, ale mamy jedną szarą broń nadal. Więc tak mega specjalnie to nie jest. Mogło być lepiej. Okej. Trochę tak chyba zaczynam mieć powoli kłopoty Najmana. Tak mi się wydaje. Zasięg by się na pewno przydał też. Zdecydowanie by się przydał zasięg. Ale sobie radzimy. Radzimy sobie, więc nie jest tak źle. Oj, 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 oj. Oj, oj. Oj, oj. Trochę mało tego zdrowia się zrobiło na moment. Tutaj się przebijmy przez tych przeciwników. Obrażenia w walce wręcz. No szkoda tego nie wziąć. Shuriken bije dystansowe. Ja mam zmieszane dystansowe, więc trzymanie tego shurikena nie jest dobrym pomysłem. To ja bym wymienił tego shurikena na nożyczki. No chyba tak. Zasięg, prędkość ataku. Okej. Nożyczki. Kurde. Mamy mięśniak jest spoko, tylko widzicie, zmniejszy mi teraz strasznie zasięg. Więc nie wiem, czy to się tak opłaca. A chyba nie. Dobra, lecimy na następną falę. To już fala jedenasta. O, jakieś Tutanchamony. Jezu, jak one są strasznie wytrzymałe. Wziąłem takie małe obrażenia. Ja muszę naprawdę sobie tą regenerację zdrowia jakoś zrobić. Patrzcie, jaki mam malutki ten zasięg, no proszę was. Co to ma być? Trzeba to zwiększyć ewidentnie. No trochę was... Strasznie mało w tej fali, tak mam wrażenie, jak mam zdobywać materiały, co?
Tutaj pozbądźmy się tych, którzy strzelają. Dobra, dobra, dobra. Bo tutaj się zrobiło niebezpiecznie przez moment. Nie no, jakieś tam regen H P mam, wiecie. Ale to jest strasznie mało. Drzewo. Ech, myślałem, że będzie przedmiot. O, tu jest kolejne drzewo. No i też myślałem, że będzie przedmiot, ale no niestety. czterysta materiałów. O, krwawa ręka. Wysysane życie. Plus dwa za każde posiadane do ten. Odnosi się do broni na niezbędne. Ej, no ten item się wydaje mega mocny. Bierzemy. Szybkość bierzemy. Inżynieria za każde posiadanie. Okej, to nie jest mi potrzebne. Szybkość, zasięg, obrażenia żywiołów. Kurde, wszystko fajne. Na to mnie stać. To mi aktualnie ile daje? osiemnaście. Idziemy na wysysa- wysysanie życia. O, zasięg. Szybkość. Mam dużo tej szybkości. Ale bym kupił. Kurde. No, czemu to jest na pierwszym poziomie? Oj. No, krwawa ręka będzie mnie cały czas biła, więc się tu trzeba regenerować. Mam nadzieję, że te wysysanie tam pozwoli nam na... Nie, dało nam wysysanie życia, więc moim zdaniem to jest takie, to się powinno tam wracać, nie? Zwłaszcza, że mamy te e, nożyczki, one też dają chyba wysysanie życia. Więc wiecie. Muszę przestać też wlatywać w tych przeciwników. Tak powoli. Bo nie jestem wcale taki mega mocny. No i ten regen H P by się przydał, nie? Oj, oj. Ojej. No, nie powiem, nie jest za ciekawie z tym moim zdrowiem. Prędkość ataku. Czy obrażenia w walce wręcz. Prędkość ataku. Za bardzo mi brakuje prędkości ataku. Kolejny nóż.
Na pewno skrzydła. Ognisko. Nożyczki, a to blokuje. I wymienię se raz. I nic ciekawego. Więc lecimy dalej. Dobra. Tutaj się pobijemy z nimi. To wysysanie życia też by się mogło potrafiać, bo to też nam da obrażenia, więc tak naprawdę branie teraz wysysania życia to jest dla nas darmowe zdrowie. Znaczy obrażenia. Więc wiecie, to jest fajne. Szanse na kryta muszę sobie zwiększyć, żeby w stu procentach go bić. Niech się trafią te lepsze bronie, te precyzyjne. Okej, dostałem kolejne osiągnięcie, zbiorę cztery. Nie no, ale jest chyba znośnie, tak bym powiedział. Jest szansa na wygranie tego, tak mi się wydaje. Chyba że nie, to sprawdźcie mnie. Chociaż gierka zweryfikuje. Nie wiem, jak to działa, bo raz dostaję osiągnięcie najpierw w grze, a raz najpierw na Steamie. Kurde, max zdrowie czy obrażenia? Obrażenia, no. Nie mogę sobie pozwolić na... Krzywe usta są też dobre. Teraz tak, wywalam ten nóż. Ja bym go wywalił chyba, wiecie. Max P Z plus osiem szybkości wroga. siedem do obrażeń, szans na unik dostajesz. Ja coś miałem chyba na... Nie, ja tego nie kupiłem w końcu. Kolejną regenerację chcę tracić. Sam Max P Z. Dobra, dziwny duch. Nie, to mnie chyba zabije, tak? To bym sobie kupił. I chyba tyle. Chociaż czy za dwa regeneracje się opłaca? Nie. Strata materiałów. Dobra. Ja mam wrażenie, że nam jakieś obrażenia się zwiększyły. Jakoś tak strasznie, nie? Naprawdę, jakoś tak. Więcej zacząłem bić, tak mi się wydaje. Znaczy ja chyba nic nie zrobiłem takiego. Dużo więcej. Dobra, tutaj trzeba unikać tych pocisków, a nie się w nie wbijać, jak jakiś lamus.
Ale jest dobrze, trzymamy się, jeśli chodzi o nasze zdrowie. Na pewno dobre jest to, że mamy pancerz na plusie. A też największa różnica jest w pancerzu, jeśli mamy na przykład jeden pancerz na minusie, a jeden na plusie, to jest ojej. Duża różnica, naprawdę duża, duża. Ojej. No cóż, yy... chyba nie fajnie, nie?